Dzień dobry Państwu. Dziś 24 czerwca, Dzień Świętego Jana, imieniny Jana, imieniny króla Jana III. W związku z tym warto powiedzieć parę słów na temat tego, w jaki sposób celebrowano imieniny w epoce staropolskiej w kręgu kultury szlacheckiej, magnackiej i dworskiej. A było to bardzo ważne wydarzenie. Z jednej strony wynikało z siły patrona i mocno rozwiniętego kultu świętych, z drugiej strony było pretekstem do spotkania towarzyskiego. Miało więc i charakter uroczystości religijnej, i charakter spotkania towarzyskiego. Na dwór solenizanta zjeżdżali się goście, którzy przyjeżdżali po to, by wspólnie świętować, celebrować, ale także by okazać swój podziw i szacunek solenizantowi. W związku z tym przygotowywali oni liczne oracje pochwalne, wychwalające solenizanta, wznoszono niekończące się toasty, a także, co było bardzo ważnym elementem uroczystości imieninowych, przekazywali solenizantowi dary. Bardzo kosztowne dary i specjalnie na tą okoliczność przygotowywane. Miało to być oznaką szacunku, wierności, lojalności, ale także zachwytu. Solenizant musiał odpłacić się swoim gościom za te wspaniałe słowa i dary. W związku z tym uczta, jaką przygotowywał, była niezapomniana. Większość czasu biesiadnicy spędzali przy stole. Przy suto zastawionym stole, specjalnie zorganizowanym i przygotowanym przez nadwornego kuchmistrza. To on dbał o każdy detal. Dzięki niemu nie tylko nie mogło zabraknąć jedzenia, ale dzięki niemu też jedzenie, które pojawiało się na stole i sposób, w jaki stół był zastawiony, musiało wprawiać wszystkich gości w zachwyt. Bo jedzenie podczas takich uroczystości to nie tylko element, który zaspokaja głód, ale coś, co zachwyca i co pokazuje wspaniałość dworu i gospodarza. Bo też imieninowe uroczystości miały taki cel – pokazać, jak wspaniałym się jest gospodarzem i człowiekiem. Sztuki mięsa, ryby, buliony, słodycze, cytrusy. Wszystko, co pojawiało się na stole, było przygotowane w sposób doskonały. Pojawiały się na półmiskach najznakomitsze kąski przyprawione i przygotowane według najznakomitszych receptur. Do tego napitki, których również nie mogło zabraknąć. Poza elementami kulinarnymi Podczas imienin pojawiały się też takie elementy jak muzyka towarzysząca biesiadnikom, tańce, czy w końcu część artystyczna. Mowa tutaj o spektaklach teatralnych bądź baletowych, według uznania i ograniczała organizatorów tylko wyobraźnia. Między innymi podczas jednych z imienin króla Jana III Sobieskiego Marysieńka przygotowała spektakl baletowy, na który przeznaczyła sporą ilość klejnotów. Tak więc nie tylko organizacja, ale koszty tej organizacji były ogromne. Warto wspomnieć, że czas, w którym odbywały się imieniny króla Jana, koniec czerwca, to okres, w którym dojrzewają już owoce, dojrzewają zioła, pięknie kwitną i pachną kwiaty. A to wszystko tak uwielbiał Jan III Sobieski, który lubił doglądać grządek. W związku z tym można przypuszczać, że na stole imieninowym króla Jana III nie mogło zabraknąć świeżo przygotowanych konfitur, a także ziół, które były dodawane do potraw. Proszę Państwa, imieniny w epoce staropolskiej były niezwykłym wydarzeniem. Dziś też celebrujemy imieniny, choć jak widać forma ich nieco się zmieniła. Mimo wszystko warto pamiętać, że tradycja imienin sięga daleko w przeszłość i że warto ją pielęgnować. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego wszystkim Janom.